Witam Państwa na stoisku firmy Kuhn Maszyny Rolnicze podczas konferencji Agropremiery 2025. Na naszym stoisku prezentujemy doskonale znane naszym klientom rozsiewacze marki Rauch, model Axis, cenione za wydajność, bezawaryjność pracy i wysoką równomierność wysiewu. Urządzenia te umożliwiają nam bezprzewodową komunikację z maszyny do oprogramowania biurowego i z oprogramowania biurowego do maszyny, dzięki czemu doskonale wpisują się w programy Rolnictwa 4.0. Dodatkowo maszyny te mogą mieć poszerzone swoje możliwości przy wykorzystaniu na przykład mobilnej stacji pogodowej, która umożliwia nam pomiar siły, kierunku wiatru, temperatury, wilgotności powietrza w czasie rzeczywistym i pozwala nam bardzo szybko reagować na zmieniającą się pogodę podczas wykonywania zabiegu. Kolejnym urządzeniem poszerzającym możliwości naszego rozsiewacza jest skaner chlorofilu i biomasy Isaria Pro Compact. Jest to urządzenie podstawowe, które montujemy na lusterkach ciągnika. Dodatkowo wyposażony jest w czujnik nasłonecznienia, dzięki czemu w czasie rzeczywistym możemy sterować dawką wysiewanego azotu. Kolejna opcja na poszerzenie możliwości wykorzystania naszych rozsiewaczy to Isaria ProActive, czyli urządzenie do monitoringu chlorofilu i biomasy, ale dodatkowo z własnym źródłem światła umożliwiające korzystanie z map biomasy w obrębie pola, dzięki czemu urządzenie możemy wykorzystywać zarówno do nawożenia, jak i do pracy z regulatorem wzrostu, a także do monitorowania kondycji roślin na przestrzeni całego sezonu. Po więcej szczegółów zapraszamy na nasze stoisko.